Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Kiedy ja była maleńka, miała 6 lat, mama z taty wyjechali na pracę razem, ja zostałaś jedna z babci. Miała dwóch królików, jednego szarego, drugiego biały. Ja kochała ich silno, silno. I kiedy ja jednego królika chciała objąć, ja tak silno его обjąć, tak, że on умер, то есть умер, я забила его.
Pytania teraz, tak? Pytania, czy druga opowieść?
Pytania, tak jest.
Pytania. Ile królik miał lat?
Lat они маленькие были, ну, может, 2 месяца.
Aha. Czy udusiłaś go, czy wy...
Ej, Jolanta, jedno pytanie, jedna osoba.
Jedno, to jedno.
Jarku?
Tu. A gdzie były inne siostry i bracia?
А их еще не было.
Nie było ich jeszcze na świecie.
Нет.
Dobra.
Michał?
А jeden старший был, а сестры не было.
A co zrobiłaś z tym królikiem, którego zabiłaś?
В землю закопала.
Aha. Dobrze.
Dobrze, to głosujemy. Michał, prawda czy fałsz?
Myślę, że fałsz.
Jarek?
Prawda.
Jola? Okej, zapraszam was na kolejny materiał.
Prawda.
A to teraz ja muszę powiedzieć, że fałsz?
W piątym klasie uprawiała karate i ćwiczyła z chłopakami. A jeden chłopak zaczepił mnie i szarpał za włosy. I <laughs> dziękuję temu, co ja uprawiała karate, co karate nauczyło mnie, żeby тот chłopak, i nie tylko тот chłopak, mnie więcej nikt меня nie зацепил i nie szarpał za włosy w tej szkole. I nie tylko w tej szkole.
Pytania.
No i co, przechodzimy do pytań. Michale, teraz ty zaczynasz od pytania.
No dobrze, już cię nikt więcej nie zaczepia?
No tak, trochę, но это можно считать, co nie.
Nie.
Jarku?
Angela była moją żoną, ja wiem, jakie ona sporty trenowała i ona nie trenowała nigdy karate, tak więc myślę, że oszukuje tutaj.
No
Czyli nie wykorzystujesz swojego pytania w tej chwili.
Nie, nie chcę, nie chcę.
Ja тебе nie
Dobrze.
A wiem.
wszystko mówię.
Jola, masz pytanie do Anzheli?
Tak, oczywiście, że mam. Czy możesz zaprezentować jakieś chwyty tutaj, karate? Nie wiem, na Jarku czy na Michale?
Zrobić? Zrobić teraz?
Coś, no, zrób coś.
Ja nie chcę zabić was.
Aha, to jest niebezpieczne, tak?
Okej.
Aha.
Czy już wiemy, że Jarek twierdzi, że to jest fałsz, ta historia? Jolanta?
Fałsz, oczywiście, że tak, jestem absolutnie pewna.
Michał?
Może być prawdą, dlaczego nie?
Dobrze, Angelo.
Wow.
Teraz powiedz, która historia była prawdziwa, a która fałszywa.
Z królikiem było tak, ja długo plakała, to była prawdziwa historia, tak.
A.
Ja bardzo długo plakała, ja nie zapomniała to na całą życie.
Wiedziałam. Nie wszyscy potrafią kłamać.
To bardzo smutna historia była dla mnie, tak. To prawda.
No dobrze, dobrze, czyli
Czyli druga.
Druga?
gratuluję Joli i Jarkowi w tej chwili. Michał na razie 0 punktów na twoim koncie. Natomiast zapraszam Jarka, żeby zamienił się z Angelą miejscami.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.